Czym jest zrównoważony system żywnościowy?
I teraz jak patrzymy na taką naszą przyszłość, która jest związana ze zmianami klimatu, to widzimy, że ta produkcja żywności i wyżywienie ludzkości staje się bardzo poważnym wyzwaniem.
Jakie widzisz główne dźwignie dekarbonizacji?
Dzień dobry Państwu, witamy widzów kanału SpożywczaTV, portalu hurtidetal oraz agronomist.pl. To jest program ESG Leaders Insights, czyli rozmowy o zielonym biznesie. A Państwa i naszym gościem jest pan dr Jacek Czarnecki, szef działu legislacji spraw naukowych na region Europy Środkowej. Dla podkreślenia, jaki to duży region, 7 geografii pod pana odpowiedzialnością. Program poprowadzą Karina Ostatek, SIG Group oraz Michał Siwek, Bank BNP Paribas Polska. Jacku, zacznijmy od takiego pytania przekrojowego, żeby też oddać skalę, czym jest Nestle, jak systemowym graczem jest Nestle na rynku produkcji żywności. I żeby Państwo ten kontekst poczuli, tylko w Polsce to jest ponad 70 marek i 1600 produktów w portfolio. Na świecie grupa Nestle produkuje w 7 kategoriach produktowych, około 2000 marek, 10 tysięcy produktów wytwarzanych w 354 fabrykach w 79 krajach. I zacznijmy ten nasz wywiad z perspektywy Pana, przedstawiciela takiego systemowego gracza na rynku produkcji żywności. Czym jest zrównoważony system żywnościowy i czy możemy wymienić umowne 4-5 filarów takiego systemu zrównoważonego?
Zrównoważony system żywnościowy jest koncepcją, do której zmierzamy. To jest zupełnie inne spojrzenie na problem wytwarzania i konsumpcji żywności. Tradycyjnie patrzyliśmy na to jako na łańcuch żywnościowy, gdzie dostawcy, przetwórcy, wreszcie detaliści tworzyli ten łańcuch plus wszystkie pośrednie, dystrybucyjne jakieś elementy. Natomiast tutaj patrzymy na całe otoczenie, na bardzo wiele różnych warunków i innych systemów, które wpływają na to. Jeśli popatrzymy na to, jaki wpływ ma na produkcję żywności chociażby pogoda, czy informatyzacja, czy w ogóle cały obszar kwestii politycznych, chociażby jeśli chodzi na przykład o pozyskiwanie surowców, czyli o rolników, to widzimy, że jesteśmy w ogromnej sieci najróżniejszych zależności i wszystkie je musimy wziąć pod uwagę. I teraz jak patrzymy na taką naszą przyszłość, która jest związana ze zmianami klimatu, to widzimy, że ta produkcja żywności i wyżywienie ludzkości staje się bardzo poważnym wyzwaniem. Dlatego zainteresowaliśmy się tematem zrównoważoności łańcucha żywnościowego I możemy wskazać kilka takich obszarów, w których należy tę równowagę uzyskać. Oczywiście wszystko odbywa się w oparciu o zrównoważony rozwój, czyli te trzy podstawowe filary. Zacznijmy może od kwestii środowiskowych, czyli od tego, aby korzystając z tego środowiska, mieć na uwadze regenerację jego zasobów, ale również emisje, które do tego środowiska oddajemy. Pamiętajmy o tym, że mamy wpływ na gatunki i na ekosystemy. Drugi filar zrównoważonego rozwoju to jest filar ekonomiczny i to jest opłacalność dla wszystkich graczy. To jest to, że zarówno rolnik, jak i ogromny odbiorca, niezależnie od wielkości, niezależnie od pozycji w tym łańcuchu dostawczym, powinien odpowiednio być wynagradzany i cieszyć się odpowiednim szacunkiem. Wreszcie filar społeczny, który zarówno rozgrywa się na poziomie lokalności społeczeństw, jak i zdrowia. Tutaj jest bardzo dużo do zrobienia, są kwestie bezpieczeństwa żywnościowego, czyli dostępu do żywności, odpowiedniej ilości i jakości tej żywności, kwestie żywienia. No, ale poza tymi trzema filarami możemy wskazać jeszcze na różne inne składowe tego zrównoważonego systemu. I dla mnie takim najistotniejszym filarem jest jego trwałość i odtwarzalność. Jest to, że musimy pamiętać o korzystaniu z zasobów, o tym, że system, który tworzymy, musi być odporny na takie zjawiska jak chociażby pandemia, na zmienne warunki pogodowe związane ze zmianami klimatu, na jakieś kryzysy gospodarcze, mamy inflację. To wszystko bierzemy pod uwagę, a my jako największy producent żywności na świecie zostały przytoczone pewne dane. Dla mnie takim najbardziej robiącym wrażenie informacją jest to, że codziennie wprowadzamy na rynek około miliarda jednostek produktowych. Tyle naszych produktów jest konsumowanych przez ludzkość, w związku z czym spoczywa na nas ogromna odpowiedzialność nie tylko za wyżywienie tej ludzkości, ale również za postęp, za to, że jako liderzy musimy również wskazywać kierunki rozwoju.
Ponad 2/3 globalnych emisji Nestle pochodzą z używanych przez państwa surowców, składników. Czy widzisz i jakie widzisz główne dźwignie dekarbonizacji właśnie w zakresie surowców?
Najważniejsze są kwestie związane z pozyskiwaniem tych surowców w obszarze rolnictwa. Wiemy, że rolnictwo kontrybuuje do około 15% emisji, tak przynajmniej wynika z danych europejskich. W związku z czym takie metody pozyskiwania surowców, które będą zmniejszały te emisje, przede wszystkim powinny być poszukiwane w obszarze rolnictwa i tutaj odpowiedzią jest takie rolnictwo, które w niewielkim stopniu prowadzi do degradacji gleby, a w dłuższej perspektywie będzie ją regenerować. To bardzo jest związane z emisyjnością. Inną kwestią dotyczącą emisyjności jest transport, optymalizacja tego transportu, tak? Ale tak naprawdę we wszystkich obszarach należy zidentyfikować to, co ma wpływ na emisyjność, łącznie z konsumpcją. Bardzo dużo się mówi obecnie o dekonsumpcji, czyli na przykład o tym, w jaki sposób konsument może wpływać poprzez ograniczenie konsumpcji na to, żeby ślad środowiskowy jego jako jednostki był lepszy.
Jak najbardziej marnujemy bardzo dużo żywności jako społeczeństwo.
Jacek, i tutaj wspomniałeś tą dźwignię dekarbonizacji, czyli rolnictwo, tak zwane rolnictwo regeneratywne. Ona jest wskazywana przez wielkie konglomeraty spożywcze jako jedna z głównych dźwigni dekarbonizacji właśnie tego obszaru surowców. I żeby też oddać skalę waszej działalności, Nestle współpracuje z ponad 500 tysiącami rolników na całym świecie i około 150 tysięcy dostawców to jest skala waszej współpracy w tym łańcuchu dostaw. Wspieracie ich we wdrażaniu tych praktyk rolnictwa regeneratywnego. I teraz tak, w tym dokumencie Nestle Net Zero Roadmap pojawia się cel na pozyskanie około 50% głównych składników za pomocą metod rolnictwa regeneratywnego do 2030. Czy to jest bardzo blisko z perspektywy samego procesu wprowadzania tych praktyk. Na jakim etapie jesteście w Polsce, żebyśmy tak konkretnie tu i teraz?
No, tak naprawdę zaczęliśmy całkiem niedawno, tak? W Polsce to jest zaledwie parę lat, kiedy rozwijamy rolnictwo regeneratywne. Globalnie jesteśmy w takim miejscu, że w przyszłym roku liczymy na około 20% udział tych surowców pozyskiwanych przez nas do naszych produktów. W Polsce rolnictwo regeneratywne rozwijamy na dwa sposoby. I w każdym z tych sposobów bierze udział około 60 gospodarstw. Pierwszy sposób to rutynowe dostawy surowców do naszego zakładu, przede wszystkim zakładu żywności dla niemowląt i małych dzieci w Rzeszowie. Marchewka, buraki, dynia, jabłka. Około 60 dostawców, no i współpraca. Wiadomo, jeśli chodzi o żywność dla niemowląt i małych dzieci, to takim bardzo ważnym kryterium jest zero pozostałości pestycydów w tych produktach. I to jest pierwszy filar. Drugi filar to również około 60 dostawców w programie LENS. To jest program nacelowany na dostawców pszenicy. Mamy dwa biznesy w Polsce z tą pszenicą związane. To są produkty śniadaniowe zbożowe produkty śniadaniowe oraz karmy dla psów i kotów. I jest to współpraca polegająca na wsparciu tych rolników, którzy chcą doskonalić się w tym obszarze, czyli dostarczamy im zarówno wiedzę, jak i fundusze. Jeśli chodzi o fundusze, to jest to finansowanie, dofinansowanie i refinansowanie kwestii związanych z stosowaniem odpowiednich agrotechnik, z chociażby zakupem maszyn, czy z tworzeniem, z agroleśnictwem, z tworzeniem pasów kwietnych, czyli to jest wpływ na bioróżnorodność bardzo ważny w rolnictwie regeneratywnym, ale również to jest tworzenie takich stacji monitorujących, które wspierają potem sposoby nawożenia, sposoby ochrony roślin, tak, bo one służą do diagnozowania kwestii ze szkodnikami chociażby powiązanymi. No i w programie LENS jest też cała część wiedzowa, tak, czyli szkolenia. No, mamy partnerów, z którymi współpracujemy. Zresztą jest to program nie tylko prowadzony w Polsce i nie tylko przez Nestle, ale jeszcze w trzech innych krajach europejskich.
Rozpoczęliśmy temat rolnictwa regeneratywnego, na rzecz którego składa się zestaw praktyk, które producenci mogą implementować, zarządzając gruntami. Już trochę tego dotknęliśmy, ale które z tych praktyk dają największy efekt z punktu widzenia ograniczenia emisyjności?
No przede wszystkim taki, można powiedzieć, symbol rolnictwa regeneratywnego, czyli uprawa bezorkowa albo płytkoorkowa. W tej sytuacji, ponieważ nie mieszamy tej struktury glebowej, to nie powiększamy uwalniania CO2 i węgla do środowiska. Ale jednocześnie musimy pamiętać, że magazynowanie węgla w glebie, które jest drugim takim fundamentem rolnictwa regeneratywnego, również zmniejsza, można powiedzieć, bilans emisji. No i to polega przede wszystkim na tym, że ziemia powinna pozostać cały czas przykryta roślinami, nie tylko uprawnymi i nie tylko tymi głównymi, ale również między plonami, poplonami, również uprawy wielogatunkowe, gdzie powiedzmy do różnej wysokości dochodzą poszczególne plony i można je ścinać w jakiejś tam sekwencji. To zwiększa biomasę glebową i powoduje, że ta gleba absorbuje dwutlenek węgla.
Jacek, bo poza zmniejszeniem emisyjności no również mamy inne kobenefity rolnictwa regeneratywnego. No i tutaj też prośba do Ciebie z perspektywy waszych praktyk, waszych działań, tutaj współpracy z producentami rolnymi, te najważniejsze kobenefity rolnictwa regeneratywnego.
No to jest bioróżnorodność na pewno, tak? Jeżeli mówimy o tych wszystkich gatunkach, o których wspomniałem, plus agroleśnictwo, a więc jakieś drzewa, jakieś miedze, jakieś pasy kwietne.
To jest bardzo wiele gatunków, które no przecież wiążą dwutlenek węgla i uwalniają tlen. O to nam chodzi. W ten sposób, w jakiś sposób spowalniamy te zmiany klimatyczne, które następują. No, kolejną rzeczą jest ta odporność gleby, czyli to, że ona w lepszy sposób wiąże wodę, lepiej ją zatrzymuje, a przecież odporność na warunki pogodowe również jest korzyścią dla rolnika. No i oczywiście korzyści dla rolnika czysto finansowe, które są związane po prostu z tym, że w pewnym momencie zaczyna odczuwać ten efekt, jeśli chodzi o gospodarowanie.
W kontekście rolnictwa regeneratywnego często mówi się również o opłacalności dla samych producentów i aby poprzeć trochę tą tezę, przytoczę badanie BCG z rynku niemieckiego, gdzie czytamy, że długoterminowo stosowanie tych praktyk może przynieść producentom wzrost zysków z produkcji nawet o 60%. I tak ciekawe, jak wygląda to u Państwa, czy macie informacje w tej kwestii, jak to wygląda u Państwa dostawców, ewentualnie wyniki Waszych badań z innych rynków.
Ciężko jest to pewnie zmierzyć, ale można pokazać pewną regułę. Oczywiście na początku jest ten początek cyklu inwestycyjnego, w którym no, potrzebne są fundusze, ale właśnie w takiej sytuacji taki program jak LENS, który mamy, albo współpraca ze stałymi odbiorcami, no, firmy przetwórcze będą coraz bardziej zainteresowane tymi surowcami, już są i to będzie się na pewno zwiększać. Natomiast w dłuższej perspektywie, no tak, po pierwsze ograniczenie zużycia nawozów oraz środków ochrony roślin oraz paliwa, które jest zużywane podczas robienia chociażby tych oprysków, tak? To są konkretne oszczędności. Znów, początkowo mamy zmniejszenie wydajności i to jest oczywiste, tak? Tutaj mamy w tym sposobie uprawy, ona jest mniej intensywna, można powiedzieć, punktowo. Natomiast jednocześnie ta odporność na warunki pogodowe, susze, powodzie powoduje, że stabilnie, można powiedzieć, ten zysk jest korzystniejszy dla rolnika. Więc to są pewnego rodzaju reguły, które należy wziąć pod uwagę, a myślę, że taka rosnąca popularność rolnictwa regeneratywnego powoli zaczyna odsuwać gdzieś w tył te argumenty, że to jest jakieś takie rolnictwo ekologiczne bis. To jest zupełnie inny temat, tak? To jest budowanie rolnictwa nowoczesnego, rolnictwa, które będzie mogło wydajnością konkurować z, nazwijmy to, rolnictwem konwencjonalnym, ale osiągnie też ten efekt skali, który w przypadku rolnictwa ekologicznego nie był możliwy.
Jacek, uprzejmie dziękujemy za wartościową rozmowę, za te ciekawe insighty.
Dziękuję.
Proszę Państwa, to już koniec na dzisiaj. Naszym i Państwa gościem był dr Jacek Czarnecki, szef działu legislacji i spraw naukowych na region Europy Środkowej w Nestle. Program prowadziła i Michał Siwek.
Karina Ostatek.
Dziękujemy, do zobaczenia.